I working in you.
Co? Co tam marudzisz? To jest mój y, pracownik. Proszę, jak sprząta ładnie. Robimy update naszej przyczepki. Jeszcze kupę roboty tu zostało, zobaczcie. Widzicie? Jak sprząta kolega. Dobra, wchodzimy do środka, pokażę wam, co tam jest i co jeszcze będzie. Dzisiaj piękna pogoda. Tak to się prezentuje. Uh. Hejka!
Hey.
Tu wszystko sprzątanie, bemary, jakiś piekacz, opiekacz. Patrzcie, jakie brudna woda. Mój Flawiuś sprząta wszystko ładnie. Ja się do sprzątania nie nadaję. Nie, Flavio?
No.
No. Patrzcie, tu. No jedziemy, moi drodzy, do dostawców mięsa. Zobaczyć na rynek co i jak, jakie mięso wołowe, na burgery, kurczaczki. Także no u nas wiecznie busy, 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 busy. I tak ciągle gdzieś, jak nie w jedną, to w drugą. Także chodźcie z nami.
See you later. Thank you.
O, to ten... O, uuu! Bardzo ładne. Tu mamy pierwszych klientów. Robimy próbne gotowanie dzisiaj. Smash burgery.
Smash you!
Także zobaczcie, jak to wygląda.
Obala. Do this. Przestań.
Są burgerki. Mam pierwszą klienterę. Co pani by chciała?
Burgera proszę.
A ma pani pieniążki?
Nie.
Proszę pokazać najpierw pieniążki. Tu sosiki zrobiliśmy.
Nie ma pieniędzy, nie biznes.
Tu wiadomo, jest wszystko w roboczej jeszcze sytuacji.
Daję chleb.
Proszę. I dziś testujemy naszą frytkownicę. Słuchajcie, zobaczcie, wielki olej tam jest. I kupiliśmy dwa rodzaje frytek. Zobaczymy, jak będzie z już frytkami gotowymi, bo nie wiem, czy będziemy... Paznokcie zaraz będę robić. Nie wiem, czy będziemy bawić się w... co? We własnej roboty frytki, bo to dużo roboty jest. <laughs> Flawiusz jest gotowy do roboty. <laughs> Się olej rozgrzewa. Testujemy te frytasy. O, nie widać. Z posypką. Powiem wam, bardzo dobre. Sosik czosnkowy.
Why are you filming like that?
YouTube. No. Dobre.